Dzień dobry! Co tam u Was słychać, maluszki? Dzisiaj mamy intensywny dzień. Dobrze, że wczoraj nie przegięliśmy. <laughs> Oczywiście. Impreza! DJ-e, się bawią! Idę się ogarnąć, wszystko Wam pokażę i zaraz się widzimy. Chyba ledwo co.
Cardio zrobione.
A my zamawiamy. Patrzcie, ja sobie śpię, a tu mam taki widok. Powiem Wam, że naprawdę uspokajający. Drzewa, liście. Tutaj mam taki widok. Już Wam pokazywałam wczoraj, ale w dzień też inaczej wygląda. Ale sweet. I z drugiej strony, z balkonu, z drugiego balkonu, dwa balkony. Tam też mam przepiękny, trawiasty widok. Uwielbiam, uwielbiam. Ja idę zrobić kawę i inne fajne rzeczy. Uuu. No to też trzeba wszystko pogarniać. Boże, gdzie nie jesteśmy, to jest <laughs> zawsze jakiś... Ogólnie to jesteśmy na wakacjach, więc możemy sobie pozwolić na tego rodzaju bałagany. To jest kawka. Dobra, zostawię Was w przyspieszeniu po prostu. Co byśmy sobie zjedli? Jak sprytnie schowana lodóweczka. Aż jestem w szoku, w ogóle jaka duża, nie? Ogólnie to mi się wydaje, że to jest typowo dla rodziny albo dla czterech osób. Tak pisało w sumie dla czterech osób. Dlatego taki naprawdę duży apartament. Apartment proteinowy. Kurczaczek z makaronem. A ja sobie wziąłam taki kurczak, bo ja nie lubię makaronów za bardzo. Jem, ale nie lubię. To sobie wgryję, ale zaraz. Albo teraz. Bałam się, że nie będzie patelni. To mieliśmy sobie zrobić w tym, w mikrofali. Ale jak jest, no to skorzystamy z okazji. Marzy mi się takie mieszkanie, ciutkę większe, bo wiadomo, że to jest typowo pod wynajem na parę dni, ale coś w tym stylu, nie? Może jeszcze ekstra pokój, który będzie bardziej... A nie, jest dobrze. No, okej. Ściana jest normalna. Zobaczyć, co się dzieje na zewnątrz. Czy jest ciepło, czy jest zimno? Zakopane. Kawkę wypijemy z takim widokiem. Mega. Albo nie, z tym drugim sobie wypijemy. Ten jest fajny, ale tamten jest lepszy. <laughs> Nie wiem, czy widać, że jestem lekko podekscytowana. Ej, tak dawno już chciałam jechać do Zakopanego. Jestem po prostu w szoku, że tu jesteśmy i że to taki spontan. Mieliśmy w ogóle jechać do Hiszpanii, ale wcale nie żałuję, że tu jesteśmy. O, tu sobie wypijemy kawkę. Tak, tu mi się podoba. Tu mi się podoba.
Zaraz tu kotlecik wyląduje. Mniam, mniam, mniam. Daniel bardzo lubi jeść. A no i w tym czasie...
Trzeba przypomnieć.
<laughs> Tak.
Ja wam tylko przypomnę sobie delikatnie.
<laughs> Trzeba przypomnieć, tak. Że kochanie lubi.
To wszystko i wszystkie pieniądze idą na jedzenie.
Tak, oczywiście. <laughs> Dlatego nie możemy uzbierać.
Już bym Ferrari jeździła.
Tak. Dobra. No i co? A. Nie wiem, która szklanka będzie dobra. Więc wezmę lepiej większą. Pyk. Kawka gotowa. I takie śniadanko. To smacznego. Daniel już zjadł swoje oczywiście.
Tak, na pewno. Wszystko mi wyjada.
Tak, na pewno. <laughs> Wszystko ci wyjadam.
Ja jem to, co jej zostanie.
Na pewno.
Że ochłapy jak spadną z talerza, to się zabieram.
Kochanie, dostałeś dużo. Jeszcze dostaniesz. Nie musisz nic robić. Wszystko posprzątam, zrobię dla ciebie. Żeby się tak śmiał, jak was nie ma, nie?
Sandra poszła do garażu, mała niespodzianeczka. Przypineczka. Zaraz będzie. Zobaczymy, co powie.
Jeśli tam wszystko jest okej, jak patrzyłam, że ten, drzwi się nie drzwi się nie otwierają.
Teraz kamerę sprawdzam, czy dobrze działa.
Drzwi... Co?
Kamerę sprawdzam, czy dobrze działa. I jak garaż?
A, jak te kamery są? No dobrze. No, wszystko jest okej?
Idzie zamknąć?
Tak, jest ten... Co robisz?
Co? A tak patrzę. Tak o.
Tak, no. Wszystko jest okej, Misiu, ten samochód bezpieczny. Wiesz, że mam paranoję na ten, jeżeli chodzi o takie rzeczy, ale wszystko działa, tak samo jak...
No, szczególnie nasze Audi.
Co?
Szczególnie nasze Audi drogie.
Tak, no. <laughs> Ale ten, tak samo jak już nagrywasz, to już powiem. Tak samo jak ten. Co to?
Co? No co?
No co?
Nie wiem.
Jak nie wiesz?
Nie wiesz? Co, podoba się?
Jakie ładne, a z jakiej to okazji? Baloniki. O, śmieszny balonik, <laughs> jakby coś mi sugerujesz, że coś.
O, jeden kondom.
A co to jest?
Nie wiem, zobacz. Co wyjdzie za mnie?
Misi!
Kocham cię.
Moje kochane.
Moje, moje.
Kocham cię bardzo mocno. Bardzo mocno. Jaki ładny.
Kocham cię.
Cześć.
Tak.
Mhm.
Tak.
Najpiękniejsza moja. Mhm.
Jak ja wyglądam, kurczę, mogę powiedzieć choć... Znaczy wiadomo, że nie powiesz.
Najpiękniej. No to załóż chociaż.
Tak. Uwiecznijmy ten moment.
Tak.
To w sumie ty mi powinieneś wsadzić chyba. Znaczy założyć.
Nie, nie.
Nie.
<laughs> O, pasuje.
Patrzcie. Aż mi się ręce trzęsą. <laughs> Czekaj, spokojnie. Dobra.
Kocham cię.
Kocham cię. Ale mi się podoba. O, taki ładny. Nie. Serduszka, Boże, jak ja lubię. Jakie piękne. I taki malutki. Będę mogła w pracy go nosić wszędzie i nigdzie mi nie będzie zahaczał. Kocham cię.
Wszystko przemyślane.
Tak. No, nie ma to jak ten, jak to się mówi? Jesteś dobrym strategiem.
Tak.
Mój strateg. Ale ładnie. Ale ładnie, ale ładnie. Zrobię zdjęcie. Gdzie mam telefon? <laughs> No, moje kochanie. Kurczę. W szoku jest.
Gratulacje.
<laughs> A Daniel, ale co?
Tak czy nie?
Tak, tak, tak.
Tak? To gratulacje.
O Jezus Maria. Dziękuję, dziękuję. No widzisz, jaki to vibe z tego.
A Gratulacje.
Dziękuję.
No skąd jak ty balony nadmuchałeś? Się kąpałaś czy co?
Poszłam do garażu sprawdzić, czy wszystko, znaczy do garażu, w sensie czy ten, czy działa wszystko, czy nic się nie dzieje.
Aha. No, no, no. Wow.
No i takie, no, no, moje kochanie.
Kurde, jak wymyślił, zobacz ty. Dobrze. To taki Daniel, kurde, to
Tak, tak.
Mężczyzna.
całkiem inny Daniel.
Dobra, tu macie kawki. Chcesz wody?
Kochani, pamiętajcie, że wspólnymi siłami możemy pomóc temu, kto tej pomocy naprawdę potrzebuje. Czy to na stronie się pomaga, można wpłacić dowolną kwotę. Dla Was to będzie tylko 5 czy 10 zł, a komuś może to uratować życie. Możecie też pomagać w różne inne sposoby. Ważne, aby zrobić ten pierwszy krok. Bądźmy pomocni dla potrzebujących ludzi i zwierząt. To radość dla nich i dla nas.